Mama mi upiekła takiego baranka, kiełbasa i jajka.
Tutaj jest tak, można powiedzieć, najbardziej uroczyście i jeszcze jest ten klimat y, e, wielkanocnego jarmarku.
Przyszliśmy, bo co roku przyjeżdżamy. Od kilku lat z całą rodziną z Wolbromia. Przyjeżdżamy, święcimy pokarmy, dzieciom pokazujemy tradycje. Jest bardzo fajnie.
Ja przychodzę od ponad dwudziestu lat, co roku. No i tak zostało. I to już jest takie po prostu przyzwyczajenie, że, że przychodzę posłuchać życzeń od prezydenta. No przyjemnie, tak się zaczynają święta u mnie właśnie, że przynoszę święconkę z rynku.
To jest taka piękna tradycja mojej rodziny, mimo to, że jestem z Australii, teraz w Krakowie mieszkam i cieszę się, że wszyscy mogą przyjść razem i w takim wielkim gronie, bo w Australii tylko mamy w kościele, a tutaj jest tak pięknie, piękna pogoda dzisiaj, bardzo się cieszę.